Ale chciałbym tylko trochę wyjaśnić odnośnie mojej osoby. Mianowicie, gdy Jarek Wenderlich zwrócił się do mnie z tą propozycją, co tu przed chwilą mówił, ja od razu powiedziałem, że to jest nierealne. Nierealne z uwagi na to, że obecna władza patriotów nie szanuje. Starają się tępić patriotów. Zobaczcie, co wyprawiają ze szkolnictwem. Zobaczcie, co oni zamierzają z historią naszą zrobić. A my jesteśmy świadkami historii. To jak to tych świadków historii trzeba promować jakimś medalem króla Kazimierza? Coś niesamowitego. W każdym razie nie wierzę, że otrzymam ten zaszczytny medal, ale niech im trochę w oczy kole, niech im trochę w oczy kole, że w Bydgoszczy są ludzie, którzy walczyli o wolną Polskę, którzy siedzieli w więzieniach za tą wolną Polskę i są takie organizacje, które chcą uszanować tych ludzi, bo uważam, że no nie chwaląc się, ale no, na pewien szacunek sobie zasłużyliśmy. Nie tylko ja jestem jeden, ale jest nas wielu. Nawet tutaj na tym placu jest wielu represjonowanych w stanie wojennym. I jak słyszycie mnie, my nie milczymy. My nie milczymy i nie będziemy milczeć. Póki żyjemy, póki żyjemy, będziemy o tą wolną Polskę walczyć. Niby mamy, niby jest, ale nie ma. Bo władza, która w sposób demokratyczny, zaznaczam demokratyczny, bo choć są pewne obiekcje co do wyborów, co do oszukaństwa w tych wyborach, bo być może były przypadki, że no, zostały te wybory w pewnym sensie sfałszowane, ale no, oficjalnie przez sąd zostało uznane, że wybory zostały przeprowadzone w sposób demokratyczny, ale władza nie postępuje w sposób demokratyczny. Są ustawy, jest konstytucja, a co oni robią? Niestety łamią konstytucję, łamią ustawy i chcą, żebyśmy się z tym godzili. Nie ma na to naszej zgody i nie będzie.
W stanie wojennym wołaliśmy: czarna wrona orła nie pokona. A teraz niestety musimy wołać: ruda wrona orła białego nie pokona. Ruda wrona orła nie pokona. Ruda wrona orła nie pokona. Ruda wrona orła nie pokona. Był w stanie wojennym, niestety była junta wojskowa, a teraz mamy juntę cywilną, juntę Tuska. Precz z juntą Tuska! Precz z juntą Tuska! Precz z juntą Tuska! Precz z juntą Tuska! Zobaczcie, co oni wyprawiają z rolnikami. A rolnicy naprawdę nie o siebie oni walczą. Oni walczą o nas wszystkich. Bo jak wprowadzą ten tak zwany piękny zielony ład, to znaczy, że kompletny bezład, to będziemy siedzieć i płakać, leżeć będziemy i płakać. Niestety na to rolnicy to pierwsi zauważyli, bo to pierwszy w ich uderzy, a później w nas, w resztę społeczeństwa. Dlatego musimy wspierać i wspieramy rolników. Dzisiaj na ulicy Dworcowej, tam gdzie były pamiętne strajki rolników, były składane przez rolników Solidarności i rolników Solidarności, rolników chłopskiej Solidarności i Solidarności Rolników Indywidualnych, były składane kwiaty. I tam oni przysięgali, że nie odpuszczą, póki ten Zielony Ład nie zostanie zapomniany, póki ta Unia Europejska nie odstąpi od Zielonego Ładu. Ale tu mamy niby rząd. A co ten rząd robi? Co on robi? Czy on broni rolników? Gdzie tam? Atakuje rolników. Co to było kilka tygodni wcześniej przed tym urzędem, jak potraktowali rolników gazem? A co na demonstracjach w Warszawie? Tam dopiero była jatka, za przeproszeniem. A ten Tusk powie, on z chuliganami nie rozmawia. Chuligani to była policja. To oni rzucali kamieniami w stronę demonstrujących rolników. Wszyscy to widzieli. Jest na filmach. A ten bezczelny, za przeproszeniem, typ powie, że on z chuliganami nie będzie rozmawiał. To my z nim nie będziemy rozmawiać. Precz z Tuskiem! Precz z Tuskiem! Precz z Tuskiem! Precz z Tuskiem! Precz z Tuskiem!
On tylko wykonuje polecenia Brukseli. Nic innego. On nie dba o Polaków. Tylko najgorzej, że opanował swoich popleczników z innych partii. Najgorsza ta trzecia droga cholerna, za przeproszeniem. Bo oni powiedzieli, że oni będą szli inną drogą niż Tusk. A co robią? Niestety. Niestety idą wspólnie z drogą Tuska. Co ich połączyło widocznie? Pieniądze, kasa. Biorą wspólną kasę. Mimo że się niby kłócą, ale w głosowaniach, zobaczcie, w Sejmie, niestety idą jedną ławą, jedną ławą przeciwko wolnej Polsce. Zbyszku, chciałeś jeszcze?
A propos tej uporczywej walki rolników, byliśmy tutaj 9 lutego, potem byliśmy na tej następnej blokadzie, przepraszam, zapomniałem w tej chwili datę, 27 chyba lutego, no i teraz będzie 20 marca. Proszę Państwa, mam tutaj taką, no jakby logiczną uwagę. My tutaj wspieramy, stoimy, ale chciałem namówić tutaj wszystkich, Janka, Bogdana, wszystkich zebranych z Państwa tutaj, kto będzie mógł wówczas być, żebyśmy byli i z tymi portretami naszych patronów, i z naszym dumnym transparentem, i żebyśmy podeszli tutaj na schody i wsparli ich solidarnym wystąpieniem, bo my stoimy, my ich wspieramy, ale ja przyznam, że nieraz miałem takie wątpliwości, no nie będę się jakby tutaj wtrącał, nie będę udawał mądrzejszego niż jestem, ale uważam, że przyszedł taki krytyczny moment i to w ramach tego kalendarium Bydgoskiego Marca Historycznego, że my powinniśmy tutaj podejść do nich delegacją z tymi portretami, przedstawić naszych patronów, zaproponować, żeby oni ich dalej prowadzili do zwycięstwa i pozdrowić ich od nas. Bo tak to oni może nawet nie wiedzą, jakich mają w Bydgoszczy tutaj wiernych ludzi, którzy ich wspierają. Będziemy 20 marca, tak? Dziękuję.